Spojrzenie na Zachód. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastów Instytutu Zachodniego.
Dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Instytutu Zachodniego. Tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie agresja w niemieckim życiu społeczno-politycznym. Moim gościem jest pan dr Mateusz Wiliński, analityk Instytutu Zachodniego. Ja nazywam się Piotr Kubiak. Impulsem do naszej rozmowy stały się wydarzenia, które miały miejsce 31 maja 2024 roku w Mannheim. Doszło tam do ataku nożownika na członków PaxEuropa. Chciałbym zapytać na początku o okoliczności tego wydarzenia i w ogóle na wstępie, czym jest ten ruch PaxEuropa.
Dzień dobry, cieszę się, że możemy w naszym instytutowym podcaście podjąć ten aktualny i ważny temat. Ruch obywatelski PaxEuropa to grupa, która jest określana jako wroga islamowi. To stowarzyszenie, które podejmuje działania zmierzające do uświadamiania, w opinii przynajmniej jego członków, uświadamiania, jak wielkim zagrożeniem dla Europy, dla kultury europejskiej jest islam pojawiający się na starym kontynencie. Są tak radykalni członkowie tego ugrupowania, że przez pewien czas byli obserwowani przez bawarskie służby ochrony konstytucji. Po dzień dzisiejszy można znaleźć na bawarskich stronach rządowych informacje o przyczynach tego działania. Mówiono o tym, że odbiera się tym, którzy są wyznawcami islamu w koncepcjach ruchu, możliwość praktykowania religii. Pozbawia się w tych koncepcjach pozbawia się te osoby wolności religijnej. Dość powiedzieć, że ruch bardzo, jego członkowie bardzo mocno, bardzo często odwołują się do określenia islam polityczny, ale co ciekawe, odrzucają użycie pojęcia islamizm, które uznają za fałszujący prawdziwy obraz islamu, ponieważ miałoby ono sugerować, że w łonie islamu istnieją dwa nurty, taki, który można pogodzić z tym, co jest standardem w kulturze europejskiej, i taki radykalny, agresywny, skłonny do przemocy.
Właśnie. Czy służby nie spodziewały się, że może dojść do takiego ataku, do takiego wydarzenia, do próby no tutaj jakby zranienia, czy też może nawet zabójstwa członków tego ruchu, kiedy były przygotowane tutaj demonstracja, spotkanie organizowane przez ten ruch? Jak zareagowały służby?
Pytanie o działania policji pojawia się w niemieckich mediach. Można było je usłyszeć między innymi w audycji Markusa Lanza. Policja była przygotowana, funkcjonariusze byli obecni w miejscu, w którym odbywała się pikieta organizowana przez PaxEuropa. Pojawiły się krytyczne głosy, krytyczne oceny tego, co się wydarzyło ze strony policji. We wspomnianej audycji Anna Lehmann powiedziała, że odnosi wrażenie, że ta akcja była dyletancka. Spotkało się to określenie z falą krytyki, a jeden z komentatorów ze środowiska policyjnego stwierdził nawet, że po zachowaniu sprawcy można przypuszczać, że był to człowiek, który był przygotowany do przeprowadzenia tej akcji, więc nie był to sprawca działający pod wpływem emocjonalnego impulsu, ale też wiedział, w jaki sposób zachować się w czasie takiego ataku, z jakich technik skorzystać. A czy akcja była optymalna? Raczej nie. Są uwagi do jej przebiegu. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że była to bardzo, bardzo szybki atak, bardzo dynamiczny atak i również szybka reakcja policji.
No właśnie, tak naprawdę to co się tam wydarzyło w tym Mannheim w piątek 31 maja?
Niespodziewanie jeden z mężczyzn przebywający w miejscu, w którym odbywała się impreza ruchu PaxEuropa, dobył noża i próbował zranić, pewnie zabić Michaela Stürzenbergera, czyli jednego z liderów ruchu. Zranił go, zranił też kilka dalszych osób. Kiedy doszło do interwencji policji, funkcjonariusz, który, tak jak przed momentem powiedzieliśmy, ostatecznie zmarł, omyłkowo obezwładnił jedną z osób, które były w pobliżu napastnika. Ten wykorzystał ten błąd policjanta i zadał mu dwa ciosy nożem w okolice szyi. Policjant został przewieziony do szpitala, niestety w niedzielę zmarł.
Pozostali interweniujący policjanci pospieszyli mu na ratunek. Napastnik został postrzelony. Niestety to działanie było spóźnione.
Chciałbym w tym momencie zapytać o reakcję polityków i społeczeństwa niemieckiego na te wydarzenia w Mannheim. No bo tak naprawdę jesteśmy teraz w ogniu kampanii wyborczej przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, ale też przed wyborami samorządowymi w 8 krajach związkowych. Więc jakby ta atmosfera staje się coraz gorętsza i tutaj dochodzi do takiego wydarzenia tragicznego w skutkach.
Sprawa ataku i późniejszej śmierci policjanta została oczywiście podjęte przez media i przez politykę bardzo szybko. Pojawiły się pytania o tym, kim jest zamachowiec, czy przebywa na terenie RFN legalnie. Wskazywano na duży kłopot społeczny, którym jest przestępczość z wykorzystaniem niebezpiecznych narzędzi, z wykorzystaniem noży. Ta tematyka jest typowa dla retoryki AfD, pominąwszy kwestię realnego zagrożenia, realnego niebezpieczeństwa. To jest to kwestia, która jest nader często od lat podejmowana przez polityków niebieskich, ale i zwolenników innych organizacji czy sympatyków skrajnej prawicy. Sprawca mieszkający od ponad 10 lat w Niemczech, Afgańczyk, który przybył do tego kraju jeszcze jako nastolatek, nie uzyskał w RFN ochrony azylowej. Rodzą się pytania, dlaczego tak długo w kraju pozostawał, dlaczego nie przeprowadzono żadnych czynności zmierzających do wydalenia go z Niemiec do jego kraju. To oczywiście budzi kontrowersje polityczne wykraczające poza samo zdarzenie w Mannheim. Dyskusja dotyczy skuteczności i poprawności w ogóle, sensowności niemieckiej polityki azylowej oraz procedur postępowania z osobami, które azylu w Niemczech nie uzyskały. Ten człowiek przez ponad 10 lat zdążył w Niemczech, jak słyszymy, założyć rodzinę, wrósł na swój sposób ten kraj, ale też rodzi się pytanie o to, jak doszło do jego radykalizacji, bo jest to radykalizacja nowego typu, jak uważają eksperci, prawdopodobnie radykalizował się za sprawą mediów społecznościowych i treści ekstremistycznych, które w nich się pojawiają.
To są zagadnienia, które naprawdę często pojawiają się w niemieckiej polityce. Są dyskutowane i to nie tylko przez partie skrajne, bo na pewno od jesieni zeszłego roku widzimy, że i partie, które moglibyśmy nazwać partiami głównego nurtu, stare partie parlamentarne, też podejmują temat konieczności zmian w polityce migracyjnej, podejmowanie wysiłków zmierzających do tego, żeby osoby, które nie mają prawa do pobytu na terenie RFN, opuszczały dobrowolnie lub w ostateczności pod przymusem terytorium tego państwa.
Ja bym podniósł jeszcze jedną kwestię, mianowicie rosnącą liczbę ataków z użyciem noża. Jak to wygląda? Czy te wskaźniki rzeczywiście pokazują, że tych ataków jest coraz więcej?
Tak, statystyki nie napawają optymizmem. Przygotowując się do naszej rozmowy, zajrzałem do statystyk kryminalnych właśnie. Rok 2022 to 8160 uszkodzeń ciała w atakach przy wykorzystaniu noża. Już rok później, czyli rok 2023, 8951 takich przypadków. Przypomnę, 8160 i 8951. Napaści rabunkowe z użyciem noża. Rok 22 4195 i zeszły rok 4893 przypadki. To pokazuje, że tendencja jest wzrostowa. Oczywiście interesujące dla polityków, ale też dla badaczy jest to, jaki jest udział procentowy obcokrajowców wśród sprawców tego typu przestępstw. Berliner Zeitung udziela po części odpowiedzi na to pytanie. Co prawda pisze o przypadkach berlińskich. W jednym z tekstów tego tytułu pojawia się informacja o nadreprezentacji obcokrajowców wśród sprawców. W Berlinie 24,4% mieszkańców to obcokrajowcy. Natomiast według statystyk wśród podejrzanych o popełnienie przestępstw przy użyciu noża mówi się aż o 53%.
Widzimy dysproporcje. Rzeczywiście można mówić o nadreprezentacji. Ale jeszcze warto by dodać, że 16% wśród sprawców to są osoby, które posiadają jeszcze inny niż niemiecki paszport. Więc uwaga społeczna oczywiście skupia się na pytaniu o to, czy napływ obcokrajowców wpływa w sposób decydujący na zwiększenie się zagrożenia ze strony nożowników. No, sam tytuł tego tekstu, 10 ataków nożowników każdego dnia w Berlinie, już jest niepokojący.
Dokładnie. I ta kwestia, takie tematy stają się pożywką dla partii typu AfD czy też innych partii skrajnie prawicowych. Ja jeszcze pozwolę sobie wrócić trochę do wydarzeń w Mannheim i podjąć pytanie dotyczące oceny działań policji w takich sytuacjach jak atak nożownika w Mannheim, czy też inne tego typu wydarzenia.
W obliczu narastającej fali ataków przy użyciu noża rzeczywiście jest to sprawa istotna, w jaki sposób reaguje policja. Rozmawiałem z moimi kolegami, policjantami i polskimi, i niemieckimi. To nie są proste interwencje. Kiedy oglądamy materiały wideo powszechnie dostępne w internecie, z jednej strony materiały niemieckie, ale też z drugiej możemy sięgnąć i znaleźć w tej przestrzeni materiały z innych krajów. Widać często osobę, która jest agresywna, ma w ręku nóż, pałkę, inny przedmiot niebezpieczny, którym grozi ludziom, dewastuje samochody, niszczy witryny sklepowe. Na miejscu zdarzenia pojawiają się policjanci, kilka radiowozów, kilkunastu funkcjonariuszy. Akcje te, przynajmniej to, co widać w internetowych relacjach, często wygląda na takie działanie bardzo wycofane, mało dynamiczne i ostatecznie mało, mało skuteczne. Z jednej strony winą można obarczyć tych, którzy przygotowują policjantów, którzy opracowują taktykę działania i uczą technik interwencyjnych. Więc być może wina po części leży w niewystarczającym przygotowaniu funkcjonariuszy do podejmowania tego typu interwencji. Z drugiej strony jest oczywiście wielkie niebezpieczeństwo, bo taka osoba jest niebezpieczna również dla policjantów, a jeżeli jest pod wpływem środków psychoaktywnych, to większość środków przymusu bezpośredniego, jak mówią policjanci, jest w stosunku do takiej osoby, ich zastosowanie jest nieskuteczne albo mało skuteczne. I nawet w wypadku tasera, czyli paralizatora elektrycznego, nie zawsze jest on skuteczny, mimo że uchodzi za środek przymusu bezpośredniego, który bardzo policjantom w pracy może pomóc. Społeczeństwo żąda, społeczeństwo oczekuje sprawnej reakcji policji, ale z drugiej strony wobec tych faktów, o których przed momentem mówiłem, jest ważne pytanie o to, jak bardzo zdecydowane akcje policji to samo społeczeństwo potrafi zaakceptować. Jeżeli większość środków przymusu bezpośredniego jest nieskuteczna, to pozostaje użycie broni palnej. Być może nie z klasyczną amunicją bojową, ale z amunicją gumową. Mieliśmy już przypadki takich działań w Niemczech. Sprawa Gummersbach, gdzie policjanci postrzelili nożownika podejrzanego o kradzież w jednym ze sklepów. W czasie ich interwencji ten człowiek ranił jednego z funkcjonariuszy. Oni zareagowali, oddając w jego kierunku strzały. Strzał padł też w Mannheim. Czy za wcześnie, czy za późno, jak twierdzą niektórzy. Z tego, co słyszałem, policjant ten nie mógł oddać, który strzelał, nie mógł oddać wcześniej strzału ze względu na to, że w pobliżu sprawcy znajdowały się osoby postronne. I to jest kolejny bardzo ważny aspekt. Jeżeli dochodzi do tego typu incydentów w przestrzeni zurbanizowanej, w ruchliwych miejscach, w miastach, miejscowościach mniejszych, to ryzyko użycia broni palnej jest duże. Ryzyko, że w momencie wykorzystania tej broni zostaną poszkodowane również osoby postronne. I we wspomnianym Gummersbach tak właśnie było. Oprócz tego, że został ranny sprawca, została ranna również osoba postronna.
Wspomnieliśmy w pierwszej części naszej rozmowy właśnie o wydarzeniach w Mannheim, ale też warto nadmienić, że zbliżają się w Niemczech wybory do Parlamentu Europejskiego i też wybory samorządowe w 8 krajach związkowych.
Okazuje się, że te kampanie wyborcze coraz częściej są przerywane przez różnego rodzaju wydarzenia o podłożu kryminalnym. Chodzi o tutaj ataki na osoby rozwieszające plakaty, czy też osoby, które uczestniczą w wiecach, przemawiają na nich. Liczba tych ataków, ta fala agresji wzrasta i ona jest nakierunkowana w stronę polityków, działaczy wspierających różne partie polityczne. Tak? To nie tylko dotyczy jakby jednego kierunku. Wskaźniki, które były opublikowane, pokazują, że najczęściej atakowani są członkowie Partii Zielonych, czy też sympatycy Partii Zielonych, którzy na przykład rozwieszają plakaty. Drugą jakby taką siłą polityczną, której sympatycy są atakowani, to jest Alternatywa dla Niemiec, a trzecią SPD. W ostatnich tygodniach właśnie doszło do kilku takich ataków. Najgłośniejszym był chyba atak na kandydata na posła do Parlamentu Europejskiego ze strony SPD. Ten atak miał na początku maja miejsce w Dreźnie, gdzie zaatakowało go czterech mężczyzn. Chodzi o Matthiasa Ecke. Jest to polityk, który znajduje się na 10. miejscu na ogólnoniemieckiej liście SPD i ma spore szanse dostać się do Parlamentu Europejskiego. No, został pobity, znalazł się w szpitalu. Zaatakowany został w Aalen w Badenii-Wirtembergii na lokalnym wiecu polityk CDU Roderich Kiesewetter przez sympatyka, czy też osobę związaną z ruchem Querdenker. Ta osoba zaatakowała Kiesewettera, kiedy on występował na trybunie. Później próbowała go najpierw zepchnąć z tej trybuny, następnie, gdy Kiesewetter filmował te wydarzenia, zaatakował go pięściami. Tutaj się nic poważnego nie stało, no ale sam fakt ataku no, został nagłośniony w mediach. Były też ataki nawet w samym Mannheim kilka dni później na osoby rozwieszające polityka AfD lokalnego, rozwieszającego plakaty. Także widzicie Państwo, że ta fala agresji, te napięcia, te nastroje przed kampanią, przed wyborami stają się coraz wyraźniejsze. Proszę Państwa, minęło właśnie 5 lat od zabójstwa Waltera Lübcke, prezydenta rejencji Kassel, polityka, który angażował się w pomoc dla uchodźców. Też krytykował aktywność skrajnej prawicy, krytykował też ruch Pegida. To jest pewien taki symbol, tak? 31 maja w Landtagu Hesji odbyła się właśnie debata wokół tego, wokół narastającej fali agresji. Okazuje się jednak, że cały czas to zagrożenie istnieje, tak? Lübcke został zastrzelony na balkonie swojego domu przez polityka związanego, przez osobę związaną ze skrajną prawicą. Był to taki pierwszy mord polityczny polityka, który został właśnie zamordowany przez członka związanego z organizacjami skrajnie prawicowymi. Bardzo dziękuję za rozmowę. Chciałbym wszystkich Państwa zaprosić do śledzenia naszych mediów społecznościowych, strony internetowej Instytutu Zachodniego i zaprosić Państwa do wysłuchania kolejnych odcinków podcastów Instytutu Zachodniego. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.
Spojrzenie na Zachód. Podcasty Instytutu Zachodniego.
Podcasty Instytutu Zachodniego dostępne są na platformach Spotify, SoundCloud i Apple Podcasts oraz na portalu YouTube. Zapraszamy do subskrypcji. Dzięki niej będą Państwo na bieżąco z wszystkimi naszymi nagraniami.
Do usłyszenia.